Jeżeli zastanawiasz się, czy Twoje barki są zdrowe i mobilne, to zróbmy razem ten test. Stajesz wyprostowana, unosisz sobie ręce do góry, tak żeby dotknąć rękoma uszu i bez kompensacji, czyli nie wyginamy się, tylko ładnie spięte mięśnie brzucha. Jeżeli nie jesteś w stanie tego zrobić, nic się nie stało, nie ma się co już przebierać do trumny, tylko trzeba zacząć ćwiczyć. Bierzemy zwykły kijek od miotły, unosimy go nad głowę, tak jeszcze jak jesteś w stanie to zrobić. Może nie zrobisz pełnego kółka, ale zrób tak, jak jesteś w stanie. Robimy 20 takich ruchów. Unosimy go, prostujemy ręce w łokciach i staramy się obniżyć odrobinę za głową ten kijek. 20 ruchów. Zakładamy kij na plecy, chwytamy się za końcóweczki i robimy kółka, jakbyśmy chciały wiosłować. 20 w przód, 20 w tył, oddychaj do brzucha. Zrób ze mną ten zestaw. Rób go przez tydzień czy nawet miesiąc, a zobaczysz, jak to polepszy kondycję Twoich barków i obserwuj po więcej użytecznego ruchu.